Wiesz, dużo dziewczyn też szuka w tej takiej sferze show biznesu jakiegoś wsparcia, nie? Czyli jakichś pleców.
Mhm.
Niektóre osoby wiedzą, że robię jakieś materiały ze znanymi osobami dla różnych marek, że gdzieś mam jakieś kontakty i dużo osób pewnie się też dlatego przykleja do mnie, nie?
Ale powiedziałeś też mi jedną ważną rzecz przed tym wejściem tutaj do studia, że jedna z koleżanek z show biznesu, nie będziemy wymieniać która, bo też nie o to chodzi, pokazywała ciebie palcem jako takie dziwadło, że masz tylko jedną żonę, tak?
Mhm.
Że cały czas jesteś jej mężem i że jeszcze nigdy jej nie zdradziłeś.
Tak. No, miałem taką współpracę z taką dziewczyną, która mnie przedstawiała swojej koleżance, też takiej, no, dość znana prezenterka z telewizji. I ona mówi: Paweł, to jest bardzo dobry filmowiec, bardzo dobry artysta, ale wiesz co?
Mhm.
On normalnie ma żonę, on jej nie zdradza, nie? I ja się czuję jak taki egzotyczny trochę człowiek.
Mhm.
Ja też nie mówię, że cały show biznes taki jest, ale wiesz, w grę wchodzą duże pieniądze, duże znajomości, jesteś rozpoznawalny, chcesz się pokazać.
Mhm.